Wyobraź sobie, że patrzysz na przestrzeń. Pokój, dom, wszechświat. A teraz wyobraź sobie, że nie patrzysz na to, ile coś ma metrów czy kilogramów, ale jak jest połączone.
Topologia to sposób, w jaki przestrzeń jest ułożona. To patrzenie na kształty i połączenia, a nie na wymiary. Przykład? Kubek z uszkiem i obrączka mają ten sam kształt w topologii, bo oba mają dziurę.
Czyli nieważne, czy coś rozciągniesz, zgniatasz czy skręcisz, dopóki nie rozerwiesz tego obiektu, jego topologia się nie zmienia. To dlatego balon i piłka to jedno i to samo w topologicznym świecie.
A co jeśli patrzymy na cały wszechświat jak na jeden ogromny kształt, pełen połączeń, dziur, pętli? To właśnie robi topologia. Pokazuje ukrytą mapę rzeczywistości. Nie chodzi o wielkość, tylko o to, jak wszystko jest powiązane.
Topologia jest jak duchowy język przestrzeni. To patrzenie głębiej, poza to, co widzimy. A dzięki sztucznej inteligencji możemy zobaczyć te niewidoczne kształty i zrozumieć, jak jesteśmy połączeni z całością.
Więc patrz na świat nie jak na zbiór rzeczy, ale jak na sieć powiązań. To jest właśnie topologia. I dzięki A I możemy tę sieć lepiej zrozumieć.